Nuda. Aha. Może obejrzymy serial? Mam lenia. A może żadnej magii i przywoływania? No nie! Niedługo zapomnę, jak się to robi. To idź sobie do Ariany. Ja nie planuję walczyć o swoje życie. Jakieś lepsze pomysły? Może jakieś testy? Te same, które po rozmiarze twojego buta mówią ci, którą wróżką Winx jesteś? No tak. Brzmi świetnie! Wchodzę w to! Dobra, zobaczmy. O, jest test zgodności dla par. Robimy! Czy twój chłopak pamięta o wszystkich ważnych datach? Tak, chyba. Na pewno pamięta. Niemożliwe, żeby zapomniał o rocznicy. Twój na pewno nie zapomni dnia, w którym ustanowił rekord beknięcia. A twój zapamięta stuletnią kanapkę lepiej niż datę waszego pierwszego pocałunku. Pytanie numer 2. Jaka jest najbardziej romantyczna rzecz, którą zrobił twój chłopak? Oddał mi paczkę chipsów? Naprawdę? Jurek dzieli się jedzeniem? Serio? Ciężko uwierzyć. No, jestem jego dziewczyną, kocha mnie. A ta paczka chipsów była pusta. No, a co takiego romantycznego zrobił twój Grzesiek? Przyjechał po mnie bryczką. I osobiście zarezerwował mój ulubiony zespół. A na koniec wieczoru były fajerwerki. Aha, to tak jak w tym filmie, który oglądałyśmy razem w zeszłym tygodniu. Zapomniałam, że oglądałam go z tobą. Dobra, następne pytanie. Opisz swoją wymarzoną randkę. Chłopcy!
Skąd ta panika? Co się stało?
Jedzenie się skończyło? Albo jeszcze gorzej. Ktoś pobił mój rekord beknięcia?
A kogo to obchodzi?
Jeśli to znowu pająk, to tym razem na pewno go nie dotknę.
Nawet go nie dotknąłeś ostatnim razem. Zadzwoniłeś po mnie.
Bo był ogromny.
Chcemy randki, żeby była idealna. Żebym mogła utrzeć jej nosa. Nie, żebym ja mogła utrzeć tobie.
Wydaje mi się, że mamy kłopoty. Nie, nie wydaje ci się.
Moja randka będzie lepsza. Nie, bo moja. Twoja będzie beznadziejna. Nie, bo twoja.
Dawaj no!
No.
Dawaj go!
Dalej no.
Z prawej! Ja kibicuję czerwonemu.
Niebieski wygra. Czerwonemu, zobaczysz.
Wygra, mówię ci.
O, o!
No, ostatnia runda.
Jest.
Zobaczymy.
Oglądamy coś.
Uznajmy, że już skończyliście.
Co to jest?
Plan idealnej randki, którą zorganizujecie. Przestrzegajcie instrukcji, a gwarantujemy, że nikomu nie stanie się krzywda. Czemu siedzicie? Szybko, po kwiaty! Zrobimy mnóstwo zdjęć z kwiatami. Dziewczyny oszaleją z zazdrości, prawda? Ale mój bukiet będzie piękniejszy. Nie licz na to.
<coughs>
<gasps> A gdzie reszta?
Reszta?
W liście napisane jest 101 róż.
Prawie zapomniałem.
$100?
No tak, tak jak prosiłaś. 100 i jedna róża.
Dobra, mogło być gorzej. Jestem pewna, że u mnie pójdzie znacznie lepiej. A to co to jest?
To bukiet. Nie do końca róże, ale też bardzo ładne.
Nawet nie jest blisko. Dlaczego nie? Bardzo naturalny bukiet. Zawsze możesz zamieść im podłogę. Ech.
Drugim punktem były słodycze. I dlatego
O.
zamówiłem ze Szwajcarii same najrzadsze i najdroższe cukierki z czystego złota.
Wow. To jest takie...
Boli! Chyba złamałam ząb!
Jeśli ci się nie podoba, to może mi zostawisz. W końcu to złoto.
Dobra, to jakie masz czekoladki?
Zwyczajne.
O, moje ulubione!
A ja mogę jednego? Bierz. Mi też daj.
Tylko nie rozumiem, czemu są bez opakowania? Kupiłeś je na wagę?
Nie, ze śmietnika.
Fu, fu! To dla mnie?
Wszystko co najlepsze dla mojej baby. Kilka godzin temu ta sukienka była jeszcze na wybiegu w Mediolanie.
Jesteś najlepszy! Teraz się szybko przebiorę i idziemy na randkę.
Czekam na zewnątrz.
Ech. Uff, nie, nie, nie. Muszę się w to zmieścić. Ech. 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 Ua! Zwycięstwo!
Wszystko w porządku?
Tak, tylko mam problemy z oddychaniem.
Uważaj, wszystko okej?
Nie jestem pewna.
Nie do ciebie.
Nie mogę uwierzyć, że idę na randkę w jakiejś porwanej, starej sukience.
Zaraz ją zaszyjesz i już nie będzie porwana.
No, ale dalej będzie stara.
Kasy wystarczyło mi tylko na brokat i klej.
Obawiam się, że to nie pomoże.
Przynajmniej spróbujemy.
Uff.
Kasia! Ty wyglądasz pięknie i bez nowej sukienki.
To nie zadziała.
Cholera. O rany.
Uch, Jurek, nie podlizuj się. Mówiłam ci, że to na mnie nie działa.
Nie, na tobie naprawdę wygląda nieźle.
Poważnie?
Co robisz?
Pytam obserwujących, co sądzą o mojej sukience. Podoba im się! Mówią, że jest oryginalna, niezwykła i idealnie do mnie pasuje.
Czyli mi się udało?
Prawie. Nie wybaczyłam ci tego krzaka i cukierków ze śmietnika. I przestań je jeść!
No co? Są pyszne.
<gasps> Nie śpię? <clears throat> Nie śpię.
Co sądzisz o muzyce?
Cudowna. Gdzie ona była, jak cierpiałam na bezsenność?
Wiedziałem, że ci się spodoba. A teraz czas na posiłek.
A to już ktoś jadł?
Hahaha, masz wysublimowane poczucie humoru.
Jak to? To naprawdę nasza kolacja?
Oczywiście, w wyższych sferach wszystkie posiłki są takich rozmiarów. To się nazywa kuchnia molekularna.
A co jak dalej będę głodna?
Zawsze możesz wziąć dokładkę.
W tym przypadku potrzebuję 50 dokładek.
I kilku uwag, bejba.
Że co?
W książce Wymarzona randka napisano: nie garb się, siedź prosto. Szklanka z drugiej strony. Serwetka powinna być skierowana na wschód. Nie oddychaj tak głośno. Żuj przez 10 minut i nie przyglądaj się kelnerowi w oczy. Zakryj usta i nie mrugaj tak często.
Mogę zadać pytanie?
Tylko nie z pełnymi ustami.
Żeby było czym je napchać. Pytanie! Co to wszystko jest?
Twoja wymarzona randka.
To randka z moich koszmarów!
Dokąd idziesz?
Zjeść! Aż się napcham! I będę mówić pełnymi ustami! Łapiesz?
Cholera, właśnie taką chciałem mieć randkę. Czytanie książek jest zgubne. Uff.
To nasza kolacja? Kanapki na dworze?
Są doskonałe, spróbuj!
Ech. No dobra. Nie są takie złe. Nawet spoko. Ale dalej jest zimno. I się na nas dziwnie gapią. Ci tam.
A teraz?
Ciepło, dziękuję. A z nimi co zrobimy?
To są egzotyczne zwierzęta.
Kury?
Często widujesz je w mieście?
Nie.
Czyli są egzotyczne.
Ale nie podoba mi się, jak ten kogut na mnie patrzy. Prosi się o kłopoty.
Zajmę się nim. Ale później, bo teraz chcę ci coś dać.
Ech, tylko nie czekoladki ze śmietnika.
Mm.
<gasps> To takie słodkie.
To dla ciebie. A chcesz zobaczyć, jak kopię tego koguta w twoim imieniu? Zrobię salto i ukradnę jabłka sąsiada.
Jurek, to szaleństwo. Dla mnie? Dawaj.
Aaaa! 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 Aj, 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 aj. Nie wiedziałem, że koguty są takie agresywne. Zaatakował mnie i zabrał jabłko sąsiada. A chwilę przedtem zrobił salto. Ale udało mi się uciec.
Mój ty bohaterze, jesteś najlepszy. Trzymaj. Razem pokonamy tego bezczelnego koguta. O, widzę, że randka się nie udała. Jeśli mówisz o mojej, to się udała. Mój bohater.
Baby, nie zostawiaj mnie. Wymyślę nam lepszą randkę.
A może wpadniecie na grilla?
Podwójna randka? Jestem za. Jestem naprawdę głodna.
A ja jestem podwójnie za.
<laughs>
Co to za panika? Co się stało?
<laughs> Czemu tak dużo biegaliście? Jurek! Jurek, no co?
Śmiesznie powiedział.
Przecież dobrze powiedział, serio! Powiedział to naprawdę dobrze, a ty zepsułeś ujęcie.
Chyba mamy kłopoty. Nie.
<laughs> Nie mamy. <laughs> Nie.
Wow, ty też powinnaś mówić. <laughs> A myślałam, że dopiero później mówię.
Gdzie moje cukierki?
To możesz mi zostawić. W końcu to złoto.
<laughs> Ale fail. W sensie? Czy to naprawdę, czy... <laughs> O co chodzi?
Oczywiście, w wyższych sferach takie dania zawsze są takie małe.
Zrozumiałam. Jurek, to szaleństwo.
Aha. Aha, nie, chwila, <laughs> zapomniałem.
<laughs>
<laughs>